Cześć, jeżeli oglądasz to wideo, to prawdopodobnie jesteś albo moim zawodnikiem, albo moim klientem, albo po prostu szukasz wiedzy na temat regeneracji. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć krótko na temat tego, czym jest coffe nap i jak możesz wykorzystać drzemki, czyli tak zwane z angielskiego napy, lub jak je upgrade'ować dodatkowo kofeiną, jeżeli na przykład jest przed godziną 15. Więc potraktujmy, materiał ma być krótki, zwięzły i na temat i ma Ci bezpośrednio pomóc jakby szybciej się zregenerować lub odzyskać siły po to, żeby konkretnie tego dnia zrobić więcej lub zrobić to na poziomie, jakim chcesz to zrobić. Drzemka sama w sobie, celem drzemki jest tak naprawdę szybka regeneracja układu nerwowego, bo to układ nerwowy zarządza Twoim układem mięśniowym. Więc wracasz z pracy, jesteś zmęczony, idziesz na trening, pora jeszcze iść do innej pracy, po to zadbać o coś, o tamtoś. Co zrobisz? Poświęcasz 15-20 minut. Załączasz budzik w swoim telefonie na maksymalnie 20-15 minut po to, aby nie wejść w głęboką fazę snu, po to, aby jedynie po prostu zresetować i odświeżyć trochę swój układ nerwowy. Tak naprawdę, gdybyśmy przedłużyli tą drzemkę, tego napa powyżej 30 minut, jest szansa, że wpadniesz w głęboką fazę snu i tak naprawdę wybudziwszy się, będziesz bardziej zmęczony niż zanim się położysz spać. Zaciemniasz pomieszczenie, wyciszasz wszystkie urządzenia, wyłączasz wszystkie elektroniczne rzeczy. Najlepiej, żeby było ciemno, żeby było cicho, żeby ci było przyjemnie, żeby było przewietrzone pomieszczenie. Jeżeli masz na przykład opaskę na oczy w ciągu dnia, to jest super, kładziesz się i po prostu leżysz. Jeżeli nie zaśniesz, nic się nie wydarzy. Jeżeli zaśniesz, super, obudzi cię budzik za 15-20 minut, które po prostu mocno wpłynie na to, że twój mózg będzie odświeżony i twoje zdolności tak naprawdę psychomotoryczne będą zdecydowanie poprawione, odświeżone, polepszone. Jeżeli na przykład jesteś po pracy i chcesz iść na trening, chcesz, żeby ten trening był jakościowy, to po prostu zrób sobie takiego napa. Możemy również wykorzystać do tego kofeinę, czyli biorąc pod uwagę to, że kofeina działa około po mniej więcej 45-60 minutach, zależy od osoby, od momentu jakby spożycia jej, możemy sobie zrobić takiego napa, wypić sobie kawkę, za 10 minut zrobić sobie takiego napa i wykorzystać tak naprawdę pozytywne aspekty i działania kofeiny, i takiej drzemki i po około 30-40 minutach, 50 minutach być totalnie odświeżonym, a do tego jeszcze delikatnie pobudzonym poprzez kofeinę po prostu z kawy. Więc wykorzystaj to, daj znać w końcu, jeżeli to takie coffe napy Ci pomagają, a jeżeli chcesz więcej takich metod, które realnie poprawiają nasze zdolności, nasze możliwości funkcjonowania i nasze zdolności robienia więcej, zapraszam Cię do programu Regeneruj się jak Wolverine, który jest naprawdę tani, zawiera ponad 30 takich właśnie zajebistych i praktycznych metod do tego, aby regenerować się jak Wolverine. Link w bio, zapraszam.